Co robiliście w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, czterdzieści pięć lat temu? Ja na przykład awansowałem w przedszkolu i zacząłem chodzić do grupy średniaków. Pytam nie bez kozery, bo właśnie wtedy po raz pierwszy odbył się tutaj na trasie z Ostrowa Lednickiego do Gniezna półmaraton gnieźnieński. czterdzieści pięć lat temu, mnóstwo czasu. Wyobraźcie sobie, że osoby, które wtedy w tym półmaratonie historycznym biegły i miały dwadzieścia pięć lat, dzisiaj mają siedemdziesiąt. czterdziesty piąty półmaraton Gniezno. Jestem trochę zawiedziony. Tutaj zawsze leżał taki wielki kościotrup gigantki, która umarła tam w trzynastym czy w dwunastym wieku i go nie ma. No może ma wakacje. Na półmaraton Lechitów do Gniezna przyjeżdżam już od dwudziestu lat. A wystartowałem po raz pierwszy. Słuchajcie, bo ja mam takie pytanie do was poważne.
Tak? Siemanko.
Jak, jak myślicie, czy ci Piastowie to rzeczywiście istnieje, czy to tylko taka teoria?
To jest tylko teoria, prawdziwym jesteśmy my. To nasz ostatni do korony. Będzie dobrze. Cały czas z wózkiem.
Ci Piastowie naprawdę istnieli, czy to tylko taka legenda?
Istnieli!
Według mnie biały Kenijczyk to jak biała czekolada. Albo jak świnka morska. Ani świnka, ani morska. A może jednak istnieją? Pytałem poprzedniej grupy, to spytam też i tej. E, tylko się wprasuję. Słuchajcie chłopaki, jak myślicie, ci Piastowie naprawdę istnieją, czy to tylko legenda?
Legenda, ale w każdej legendzie jest trochę prawdy, więc pewnie istnieli.
I wszystko jasne. Czy Piastowie naprawdę istnieją, czy to tylko legenda?
Oczywiście, że istnieli. No pewnie, że Dzielni mężczyźni Tak. Zawsze.
Biegu w pierwszym biegu Lechitów? Tak. Popowiedz, jak było.
Byłem zakwalifikowany jako najmłodszy zawodnik. Skończyłem ledwo co osiemnaście lat. Fantastyczny nastrój. Spotkałem tam niesamowitych ludzi. Postanowiłem, że wrócę tu. No ale jak widać, zajęło mi to czterdzieści pięć lat, żeby drugi raz tu zawitać. Potrzebowałem rzucić trzydzieści czterdzieści kilogramów. Było zajebiście, no.
Słuchajcie, siedem kilometrów za nami. Czas zająć się bieganiem, a nie gadaniem do kamery. To jest grupa na dwa zero. Może się przyłączę, a może nie. Zrobię wam niespodziankę. Widzimy się na mecie. Woohoo! No i słuchajcie, no jestem na mecie. Trochę oszukuję, bo niestety, ale po raz kolejny pod rząd na samym finiszu zawiodła mnie, zawiodła mnie kamera. Nabiegałem godzinę pięćdziesiąt, jestem bardzo zadowolony. Było bardzo fajnie, a najbardziej fantastyczne z tego wszystkiego jest to, że kilkanaście razy już tą trasę przecież pokonałem. Półmaratonu w Gnieźnie, tylko że zawsze jako reporter na kładzie, a pierwszy raz w końcu na własnych nogach.
Otrzymacie należne nagrody.
Super trasa jest fajniej niż na wielu innych biegach zagranicznych.
Wcześniej w regulaminie
Także to zagranica powinna przyjeżdżać tutaj do Gniezna, a nie, a nie na odwrót.
oczekiwań organizatorów w ramach klubów.
Trasa szybka, wietrzna, a, i co trzeba powiedzieć, bardzo ciężko między siedemnastym a dwudziestym kilometrem, ale brawo z wózkiem.
Tutaj nastąpiła zmiana, abyśmy wyłonili najlepsze drużyny. Tylko trzyosobowe wystarczyły, w tym gronie jedna pani. Trzyosobowa drużyna, jedna pani w takim gronie to już drużyna, która może być klasyfikowana.
Ale po dwudziestym kilometrze to już z górki na łapocapu.
Miała miejsca, także spojrzy w regulamin i będzie widział, że drużyny miały być czteroosobowe.
No i co? No jestem.
Tutaj nastąpiła zmiana, no nie mielibyśmy triumfatorów, nie mielibyśmy zdobywców nagród drużynowych.
Koniec, Andrzej, świetna robota razem z twoją ekipą. Idę po medal.
Jeżeli chodzi o...
I do Jarosławca też przyjedźcie już w przyszłym roku.
Drugiego lipca.
drugiego lipca.